Witam wszystkich na moim kanale Ogród Góralki, z tej strony Paulina. Dzisiaj zrobimy sobie palmę wielkanocną. Weź drucik, sztywny patyk i obwiąż drucik wokół patyka, tak aby nie ruszał się on po patyku. Na czubek swojej palmy wybrałam bielone zboże. Weź kilka kłosków, ładnie ułóż, wyrównaj. Przymierz do naszego patyka i obetnij zbędne końcówki. Umieść kłosy zboża przy patyku, wkoło niego i obwiąż drucikiem. Weź jeszcze kilka kłosków i dołóż je tak, aby nie było widać patyka. Weź bukszpan i ułóż go wokół patyka.
Obwiąż w koło 2-3 razy. Moim kolejnym dodatkiem będzie len. Podziel go na małe bukieciki i układaj je wokół naszego patyka przy bukszpanie. Całość obwiąż 2-3 razy w koło. Dołóż znowu bukszpan w koło patyka. Obwiąż w koło całość 2-3 razy. Kolejnym moim dodatkiem będzie uniola latifolia suszona. Tak jak len, biorę ją w kubki i obwiązuję wokół patyka. Dołóż kolejną warstwę bukszpanu oraz wierzby, czyli bazi. Następnie znowu dołożę suszonego lnu. Kolejno suszonej unioli oraz bukszpanu.
Dołóż teraz kłosy zboża. Trochę bazi. I obwiąż 2-3 razy w koło. Całość zakończ bukszpanem i mocno zawiąż na koniec kilka razy w koło. Pamiętaj o złotym podziale we florystyce, czyli 2 trzecie i 1 trzecia, to znaczy 2 trzecie palmy, 1 trzecia rączki. Porządnie zaciąg drucik. Ja swoją rączkę postanowiłam owinąć białą wstążką. Weź trochę kleju na początek, daj na wstążkę oraz po patyku i owijaj w koło patyka. Na koniec weź suszone kwiaty i poprzyklejaj wokół swojej palmy. To tyle w tym filmiku. Zapraszam wszystkich do subskrypcji mojego kanału i zachęcam do oglądania innych filmików. Pozdrawiam.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next.